Miejscówka na Przełęczy Wilczej w Górach Sowich. No, całkiem fajne miejsce, już tu kilka razy byliśmy. Dzisiaj sobie też przyjechaliśmy zobaczyć, jak to wygląda po paru latach. No, troszkę się zmieniło na niekorzyść, bo pod wiatą kiedyś był kominek, ale jest już rozebrany. Ale przynajmniej zachowało się miejsce na ognisko. Także no, można sobie napalić ognisko. No, są kosze na śmieci. Jak widzicie, stoliki. Idąc tam dalej ścieżką jest w lesie jeszcze Sławojka. No tu się też single track zaczyna. Tak zwana pętla Wilcza. Także rowerzyści też się tu nie będą nudzić. No generalnie miejsce całkiem fajne.